Moją gościnią jest dzisiaj Joanna Janecka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Joanna jest z ekipy Food Town. Jest dokładnie, nie chcę przekręcić, Head of Events. Nie przekręciłam nic.
Tak, tak. Nie, <laughs> zgadza się.
I porozmawiamy dzisiaj troszkę o tym, co w Food Townie można robić, oprócz oczywiście odwiedzania strefy food courtu, gdzie można zjeść i napić się pysznych koktajli, to oprócz tego można Food Town nawet sobie wynająć. I o tym, jak można wynająć i co w ogóle można w Food Townie wynająć, mam nadzieję, że Jasia troszkę nam dzisiaj opowie.
To prawda. No tak, to jest bardzo dobry moment, żeby o tym porozmawiać, bo kończymy sezon wakacyjny, e, urlopowy, więc powoli szykując się do jesieni, myślę, że wiele no, naszych klientów, naszych gości może pomyśleć o tym, żeby wpaść do nas również w celach biznesowych i my jak najbardziej takich gości do nas również zapraszamy. Oczywiście teraz wakacyjnie w tym temacie troszkę mniej się działo, ale od jesieni, później zimą jak najbardziej ruszamy z tego typu projektami. I rzeczywiście, choć może ten nasz food hall najbardziej kojarzy się z, no, z gośćmi indywidualnymi, to rzeczywiście można go też wynająć. Przede wszystkim pewnie kojarzy się jako przestrzeń pod wynajem sala Gimlet, czyli ta nasza sala koncertowa, która jest no, jakby wydzieloną przestrzenią, którą można wynająć. Ale całe przestrzenie food hallu, te, gdzie znajdują się koncepty gastronomiczne, to również są części, które na mniejsze lub większe eventy można wynająć.
I co w Waszych przestrzeniach zapewniacie, jeżeli chodzi o organizację takich eventów biznesowych? Co na przykład oferuje sala Gimlet i co oferuje też wynajem, powiedzmy, przestrzeni food courtu?
Mhm. Mhm. Znaczy, staramy się, żeby nasza oferta, niezależnie gdzie te eventy się dzieją, żeby była kompleksowa, więc w zależności od tego, jak, jaką mamy formułę, zawsze staramy się zapewniać i jedzenie dla, dla gości w takiej lub innej formule, i obsługę barową. Mamy tutaj no, jako miejsce typowo muzyczne też szeroką ofertę artystów, których rekomendujemy, których możemy zaprosić do współpracy, pełną technikę sceniczną naszych realizatorów, którzy znają miejsce, którzy do, do dyspozycji naszych gości biznesowych również są. Wszystkie właściwie usługi takie około eventowe jesteśmy w stanie tutaj zapewnić też dla, dla naszych gości. Szczególnie ciekawa wersja wydarzeń to właśnie wydarzenia, które dzieją się na food hallu, czyli nie w samej sali Gimlet, ale również obejmują części food hallowe. To jest może taka nie, nieszablonowa propozycja, bo może nie dla wszystkich jest to oczywiste, że tą część naszej przestrzeni też można wynająć, ale jak najbardziej. I wtedy wydzielamy poszczególne części, w zależności oczywiście od grupy, jak ona jest liczna, poszczególne sale food hallu i zapraszamy do współpracy te koncepty gastronomiczne, które mają swoje lokale właśnie w, w określonych przestrzeniach. No i to jest w ogóle super. To jest ulubiona moja formuła eventu, ponieważ no, pozwala nam, szczególnie w tym sezonie jesienno-zimowym, przeprowadzić taki trochę festiwalowy event, ponieważ no, wszystko mamy pod dachem, mamy ciepło, ale jednak goście mogą krążyć między konceptami gastronomicznymi trochę jak między food truckami na festiwalach.
Mhm.
Możemy zrobić kilka scen i tak samo goście między jedną a drugą sceną sobie krążą, do tego zazwyczaj nasi klienci zapewniają jakieś dodatkowe atrakcje, więc naprawdę czas goście mają super zorganizowany i jest to taka trochę oryginalna forma no, eventu. Najczęściej to są eventy integracyjne, więc mają okazję się fajnie pobawić u nas.
Jasne, a jeżeli chodzi o liczność grupy, to mhm. jak duże grupy mogą do Was, do Was przyjść?
Na co dzień, na co dzień przyjmujemy mniejsze grupy, bo wiadomo, i one się częściej zdarzają.
Mhm.
E, jeśli chodzi o samą salę Gimlet, to tutaj no, w zależności od formuły, ale powiedzmy od pięćdziesięciu osób w górę. Natomiast jeśli łączymy Gimlet z salami food hallu, no to, to myślę, że to są nawet wolumeny do tysiąca pięciuset, tysiąca ośmiuset osób. To wszystko zależy od formuły oczywiście, ale powyżej tysiąca to tak, jak najbardziej mamy tu doświadczenie, już robiliśmy wiele tego typu eventów i to, to się sprawdza.
No właśnie, bo mówisz, że już robiliście wiele, wiele tego typu eventów. To jakie na przykład, powiedzmy, branże już u Was gościły w ramach tych eventach biznesowych?
Bardzo różne, mówiąc szczerze. Widzimy jakąś tendencję, jeśli chodzi o branżę I T, że, że oni nas lubią, może dlatego, że mamy trochę niezobowiązujący charakter bardziej niż na pewno wszystkie takie typowe przestrzenie konferencyjne.
Mhm.
E, więc tak, głównie, głównie branża I T, ale mamy branżę beauty, e, mamy różne firmy elektroniczne, e, które, które się pojawiają, to myślę, że to są takie najczęstsze tutaj podmioty, które się u nas pojawiają.
Mhm. Jako tutaj głównodowodząca tych eventów biznesowych, na pewno jesteś ściśle związana z organizacją takiego wydarzenia od początku do końca. Powiedz mi, z jakimi ty wyzwaniami się mierzysz w trakcie organizacji takich eventów biznesowych?
Mhm. No, nasz dział składa się z kilku osób i ja akurat jestem tą osobą, która bardziej zajmuje się tym procesem sprzedażowym i obsługą klienta na pierwszym etapie.
Mhm.
Natomiast na tym etapie realizacyjnym mamy zespół, który zajmuje się koordynacją już wydarzenia na ostatniej prostej, że tak powiem, i w trakcie jego trwania.
Mhm.
No, wyzwań, wyzwań jest sporo. Myślę, że takie największe, które u nas się pojawia, to, to jest to, że jesteśmy zabytkiem i to jest przestrzeń, która ma swoje ograniczenia i których nie da się przeskoczyć. Ale tym bardziej myślę, że cenna jest pomoc, wsparcie właśnie dziewczyn tu z mojego zespołu, które znają to miejsce, które wiedzą, jak klienta nakierować, jak tutaj wesprzeć go, co mu podpowiedzieć, bo, no bo rzeczywiście są różne, różne tutaj aspekty, z którymi na co dzień się mierzymy, ale myślę, że ten szlak nasz eventowy już też jest na tyle mocno przetarty, że wiemy, co tu naj, najlepiej klientom zarekomendować.
Jasne, no ale też przez to, że to jest zabytek, no to też jest jeden z tych argumentów, żeby, że naprawdę warto u Was się zorganizować, prawda?
Oczywiście, no to coś za coś, wiadomo.
To jest coś nietypowego.
<laughs>
No a jak w ogóle wyglądają te etapy, jeżeli firma chce do Was się mhm. zgłosić i okej, chcemy u Was zorganizować taki event biznesowy, integrację naszych pracowników, to gdzie powinni się zgłosić i jak powiedzmy ten etap mhm. wygląda?
Najczęściej z-, zaczyna się po prostu od jakiegoś ogólnego zapytania, od pomysłu na event i to właśnie ze mną wtedy nasi goście się kontaktują. Razem wymyślamy mniej więcej, jak ten event ma wyglądać, jaki ma mieć zakres, jakie ma mieć godziny, skalę i tak dalej. I od tego, od tego gdzieś wychodzimy i to jest podstawa do dalszych rozmów. Jeśli rzeczywiście ta nasza formuła gościom się podoba, chcą do nas przyjść ze swoim eventem, to wtedy już wszystkie konkrety, tak jak wspomniałam, dziewczyny na etapie realizacji pomagają ustalić. Właściwie jeśli pracujemy z klientem finalnym, bo czasami zdarzają się też pośrednicy, jakieś agencje, to, to wtedy trochę inaczej, natomiast jeśli pracujemy z klientem finalnym, to jesteśmy w stanie zapewnić właściwie wszystkie usługi około-eventowe, które, które się na rynku pojawiają, od wynajmu mebli przez jakieś fotobudki, jakieś dodatkowe atrakcje, to, to wtedy my tutaj we wszystkim chętnie pomagamy.
Mhm. A jeżeli chodzi powiedzmy o klientów indywidualnych, no to jak powiedzmy godzicie ten wynajem tych przestrzeni pod eventy biznesowe i to, żeby ten klient indywidualny, no powiedzmy nie miał, nie miał wam tego za złe, o.
Mhm. No tak, to, to rzeczywiście jest temat, który się pojawia przy tych większych imprezach.
<laughs>
Na szczęście budowa naszego food hallu sprzyja temu, żeby sale oddzielać i mamy, poszczególne sale są oddzielone kratami i te kraty są też wysłonięte kurtynami, więc jeśli na przykład na połowie food hallu mamy event prywatny, to wtedy my zupełnie tą część, która zostaje dostępna dla gościa indywidualnego, wydzielamy. Dbamy też o to, żeby goście nam się nie mieszali, bo to jest też, wiadomo, rzecz, której oczekuje klient biznesowy. No zazwyczaj wspieramy się oczywiście ochroną. Tutaj też mamy ekipę naszych stałych pracowników, którzy też znają specyfikę obiektu i tutaj nas wspierają w tym zakresie. No dbamy o to, żeby jednak zawsze jakaś część food hallu była otwarta dla gości indywidualnych, żeby oni mieli oddzielne wejście, oddzielne zaplecze sanitarne i tak dalej, żeby no, no, no nie, żaden dzień nie był pozbawiony tych gości indywidualnych, którzy są, którzy są naszą codziennością. Tak.
Jasne. A coś teraz będzie się w najbliższym czasie szykowało tam na dole, o czym warto wiedzieć?
<laughs> W tej chwili jeszcze jesteśmy w takim sezonie trochę wakacyjnym, więc biznesowo niewiele się tam dzieje.
Wakacyjnym. Mhm.
Pierwszy większy event mamy w ostatnim tygodniu sierpnia i to myślę, że będzie taki mocny akcent, którym rozpoczniemy już ten sezon właśnie biznesowy, bo wrzesień szykuje się bardzo intensywnie. Mamy w planie właśnie też takie wydarzenia na food hallu na połowie albo i na większej części, więc z dużymi wolumenami.
E, No a poza tym oczywiście konferencje i mniejsze spotkania na co dzień. Tak, wrzesień, październik szykują się intensywnie. Zapraszam też oczywiście na grudzień, tam jeszcze mamy kilka wolnych terminów, więc em, będzie nam bardzo miło gościć ewentualnych naszych gości.
Jasne, no to w takim razie zapraszamy. Y, Na pewno warto tutaj zorganizować e, spotkanie biznesowe, event biznesowy, no bo faktycznie przestrzeń jest, e, jest wyjątkowa. No i pomimo e, powiedzmy jakichś tam ograniczeń e, dla klientów indywidualnych, jeżeli chodzi o food court, no to tak czy siak nie wszystko będzie pozamykane, więc można przychodzić i, i korzystać e, normalnie. E, Dobrze, no to w takim razie bardzo Ci dziękuję. Już trochę więcej wiemy o tym, co można, co można biznesowo podziałać e, w Food Townie. Moim gościem była Joanna Janecka.
Dziękuję bardzo.